Mateusz Jadak, witam Państwa i zapraszam na serwis informacyjny telewizji Teletop Sudety. Fundacja Pomóżmy Naszym Pacjentom przekazała trzydzieści jeden tysięcy złotych dla Świdnickiego Szpitala na zakup specjalistycznego sprzętu medycznego. Oddział okulistyki wzbogaci się o nowoczesny aparat do badania ostrości wzroku, autorefraktometr. Nie jest to pierwszy zakup, jaki fundacja dokonała na rzecz Świdnickiego Szpitala. Istnieje ona od dwa tysiące czwartego roku i systematycznie wspiera placówkę medyczną. Do tej pory dzięki pomocy fundacji zakupiono sprzęt na oddział chirurgii czy okulistyki.
Fundacja działa już od dwa tysiące czwartego roku i praktycznie z pożytku publicznego i z tego jednego procenta corocznie zbiera się kilkanaście do kilkudziesięciu tysięcy złotych. Pieniądze te były sukcesywnie przeznaczane na doposażenie głównie.
Przekazane przez fundację pieniądze zostaną wykorzystane do zakupu nowoczesnego aparatu do badania ostrości wzroku. Autorefraktometr najprawdopodobniej już w czerwcu znajdzie się na wyposażeniu oddziału okulistyki.
Sprzęt pomoże zorganizować lepiej pracę w naszej poradni okulistycznej. Pacjenci na pewno zauważą pozytywy z tym związane, ponieważ będą mogli wykonywać badania na tym urządzeniu właśnie w jednym pomieszczeniu, a nie jak do tej pory przemieszczać się w, w inną część szpitala Latawiec w celu wykonania tych badań w oddziale.
Fundacja, która w tej chwili zdobywa środki z wpłat jednego procenta darowizn i nawiązek sądowych, planuje rozszerzyć działalność i podjąć starania o pozyskiwanie funduszy unijnych.
Fundacja oprócz sprzętu pełni pewnego rodzaju rolę wspierającą w zakresie edukacji, jak i również podnoszenia jakości świadczonych usług poprzez szkolenia, jak i również, no tutaj jak chcemy w przyszłości, również aplikacje do środków unijnych o projekty oparte na innowacyjnych rozwiązaniach.
Warto zaznaczyć, że Latawiec jest jednym z niewielu szpitali na Dolnym Śląsku posiadających oddział okulistyczny. Kolejna odsłona Święta Granitu Strzegomskiego przed nami. Potrwa ona trzy dni, od dwudziestego do dwudziestego drugiego czerwca zaplanowano liczne atrakcje dla wszystkich odwiedzających granitowe serce Polski. Koncerty, wystawy, konkursy z nagrodami i stoiska wypełnione ciekawostkami na temat granitu. Granit kojarzy nam się głównie jako materiał do budowy dróg, krawężników czy parapetów. Stosowany jest on jednak do tworzenia wielu innych, często bardzo skomplikowanych rzeczy. Rzeźby granitowe, biżuteria, a nawet długopisy. Przy odpowiednim wykorzystaniu technologii możliwości granitu są niemal nieograniczone. To, w jaki sposób pracować z granitem i co można z niego wykonać, zobaczyć będzie można podczas Święta Granitu Strzegomskiego.
Na moim stanowisku będzie kilka atrakcji. Będzie obróbka bryły, formę Z, mm, zmaganie się dłuta z bryłą, pokazywanie kunsztu rzeźbiarskiego.
Oprócz prezentacji będzie można własnymi rękami pracować na granicie i przy pomocy rzeźbiarza stworzyć z niego coś wyjątkowego.
Zapraszam chętnych chłopców, młodzieży do współtworzenia rzeźby. Będziemy mieli rzeźbę taką wspólną, czyli ci, którzy będą chcieli chętnie przyjść i popracować dłutem, stworzymy naprawdę coś fajnego.
Święto Granitu Strzegomskiego odbędzie się między dwudziestego a dwudziestym drugim czerwca. Ponad trzysta ofert pracy i kilkunastu wystawców nie tylko z okolicy. Tak wyglądały trzecie targi pracy w Strzegomiu organizowane przez Powiatowy Urząd Pracy w Świdnicy. Zainteresowanie spotkaniem było ogromne.
Dzisiaj odbywają się już trzecie targi pracy w Strzegomiu. Bardzo się z tego cieszę, że nasz Powiatowy Urząd Pracy w Świdnicy organizuje takie wydarzenia nie tylko w samej Świdnicy, ale od jakiegoś czasu również w poszczególnych gminach. Te targi cieszą się w Strzegomiu bardzo dużym zainteresowaniem. Przybywa pracodawców, przybywa ofert pracy. Ja myślę, że to dowodzi temu jednak, że i pracodawcy są zainteresowani, że jednak powstają nowe miejsca pracy, to nas cieszy w gminie Strzegom.
Jeżeli te miejsca pracy są wywieszone gdzieś w Urzędzie Pracy, czy w filii w Strzegomiu, czy w Świdnicy, no to nie zawsze jednak one są dostępne, bo jednak wolimy, jak ktoś bezpośrednio do nas dociera. I taką było intencją przede wszystkim, żeby nie tylko w Świdnicy były organizowane targi, ale również w innych gminach naszego powiatu. Bezpośredni kontakt jest najważniejszy, bo jeżeli przeczytam suchą ofertę pracy, to ona czasami mi nic nie mówi, ale czasami mogę ją inaczej zinterpretować. I ważny jest ten bezpośredni kontakt. Zawsze jest możliwość dopytania się o pewne szczegóły, umówienia się już na, na y, konkretne spotkanie, może bardziej szczegółowe. Zawsze kontakt bezpośredni jest najważniejszy.
Z zaproszenia naszego skorzystało przeszło dwadzieścia pracodawców, nie tylko z naszej gminy, ale i z gmin ościennych. Jest na przykład L G z Biskupic Podgórnych, jest Organika, czyli polska Organika z Żarowa, ceramiczna. Jest firma pana Żuberka z Kalisza, także spoza terenu, Wojskowa Komenda Uzupełnień z Kłodzka, no ale są też i nasze firmy. Przede wszystkim jest F S B Piekarnie, które składa dużą ofertę na pracowników, Rolpek ze Strzegomia, Grabinex. Łącznie pracodawcy oferują przeszło trzysta miejsc pracy. To, to głównie stanowiska takie: pracownik produkcji mięsnej, pracownik montażowy, pracownik linii produkcyjnych, ale murarz, brukarz, a w hotelarstwie też kucharz, kelner, do recepcji, także jest wielka różnorodność, każdy sobie coś tam może znaleźć.
Bardzo dobrze, że są takie targi organizowane w związku z tym, że jest, istnieje bezpośrednia możliwość kontaktu z pracodawcą. Niejednokrotnie nie, nie można dotrzeć do pracodawcy osobiście. Tutaj można porozmawiać bezpośrednio z przedstawicielami, wypytać o, o warunki. Istnieje też właśnie, można się dowiedzieć o szkoleniach, zapisać się, dowiedzieć się, jak podnieść swoje kwalifikacje. Myślę, że każdy coś tutaj dla siebie znajdzie.
Jechaliśmy w poszukiwaniu pracowników na stanowiska pracy w nowo otwieranym hotelu w Strzegomiu.
Każde targi pracy są dla nas cennym doświadczeniem, tak? Staramy się wychodzić tutaj do naszych klientów, czyli przyszłych pracowników.
Galeria Świdnicka i Kościół Zielonoświątkowy Zbór w Świdnicy zapraszają serdecznie na wyjątkowy koncert Jesus Miracle Harvest Church Gospel Choir z Berlina. Odbędzie się on w najbliższą sobotę o godzinie szesnastej.
Zapraszam tym razem do Galerii Świdnickiej na nietypowe wydarzenie, nietypowy koncert. Dzięki uprzejmości parafii Zielonoświątkowej w Świdnicy zaprosiliśmy do nas chór gospel z Berlina. Będzie więc klasyka tego rodzaju muzyki, nietypowy i piękny występ. Zapraszam bardzo, bardzo gorąco w najbliższą sobotę.
Koncert odbędzie się o godzinie szesnastej. Kolejnym ważnym wydarzeniem będzie występ przedszkolaków. W niedzielę zapraszamy do Galerii Świdnickiej wszystkie mamy, babcie, ciocie i każdego, kto chce posłuchać pięknych wierszyków i piosenek.
Następny tydzień to kolejne wielkie święto, bardzo wesołe, chyba najmilsze w roku, Dzień Dziecka. Już się do niego przygotowujemy, ale póki co zapraszam gorąco rodziców, dziadków, ciocie, wujków do przesyłania na adres Galerii Świdnickiej zdjęć. Ogłosiliśmy konkurs Słodkie Dzieciaki. Nagrodą główną jest profesjonalna sesja fotograficzna.
O atrakcjach przygotowanych na Dzień Dziecka powiemy już niebawem.
W konkursie piosenki w języku angielskim uczestniczyło kilkanaście szkół podstawowych i gimnazjalnych z całego powiatu świdnickiego. Organizatorami było gimnazjum numer jeden ze Świdnicy. Młodzież śpiewała na deskach teatru.
Konkurs jest przeznaczony dla uczniów szkół podstawowych i gimnazjalnych. Brali w nim udział soliści oraz zespoły. Od godziny dziesiątej w Teatrze Miejskim można było wysłuchać uzdolnionej młodzieży.
No, celem konkursu to przede wszystkim jest rozwijanie pasji uczniów, rozwijanie ich zdolności muzycznych. Są dzieci, które mają możliwość pokazania się, zaprezentowania na scenie. No a przede wszystkim dajemy im możliwość uczestniczenia w takim życiu nie tylko szkolnym, ale pozaszkolnym. Poznają też innych wykonawców, No i mi się wydaje głównie to rozwijanie tej pasji muzycznej, no i oczywiście <laughs> znajomości języka angielskiego, bo jak wiemy, konkurs jest w piosence w języku angielskim.
Kocham to. To jest moja pasja, od siedmiu lat śpiewam i nie wyobrażam sobie życia bez tego. Poza tym lubię rywalizację i lubię ten stres, adrenalinę.
Nagrodami były dyplomy, płyty, książki, ale także bony podarunkowe.
Z okazji dwudziestej piątej rocznicy wyborów z czwartego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku odbyło się spotkanie z młodzieżą w sali Sudeckiej Izby Przemysłowo-Handlowej w Świdnicy, którego gościem specjalnym był Jan Lityński.
Opozycjonista, działacz solidarnościowy, poseł na Sejm z okręgu wałbrzyskiego w pierwszych wyborach z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Jan Lityński przyjechał do Świdnicy w dwudziestą piątą rocznicę wolnych wyborów.
Jest, znaczy zbliża się dwudziesta piąta rocznica wyborów, które były pierwsze wybory, w których społeczeństwo rzeczywiście uczestniczyło, w których miało swoich przedstawicieli. Myśmy byli przedstawicielami Solidarności i te wybory wygraliśmy. A tutaj pierwszego maja, dwadzieścia pięć lat temu pierwszego maja odbył się wielki wiec inaugurujący kampanię wyborczą. I to był bardzo piękny wiec, tu cały rynek był <clears throat> wypełniony. Myśmy odpowiadali na pytania. No to było jedno z takich najważniejszych przeżyć w moim życiu, także to jestem dosyć wzruszony, kiedy tutaj jestem.
Spotkanie z młodzieżą zorganizowane z okazji obchodów zgromadziło wielu działaczy z tamtych lat. Co się zmieniło przez te dwadzieścia pięć lat?
Polska odniosła wielki sukces. Polska jest, Polska jako całość jest beneficjentem tych zmian. Mamy wolny kraj, mamy pełną wolność, demokrację i, na, no, i możemy narzekać w związku z tym. I na wiele rzeczy można narzekać, ale trzeba właśnie o tym pamiętać, że dwadzieścia pięć lat temu nie mieliśmy wolnego kraju, w tej chwili żyjemy w wolnym kraju i ten kraj się bardzo pięknie rozwija przy wszystkich wadach. No nie, nie należy o wadach zapominać, ale należy pamiętać o tym, że Polska jest właściwie największym zwycięzcą w roku osiemdziesiątego dziewiątego roku, osiemdziesiątego dziewiątego. Myśmy poszli zdecydowanie do przodu.
Była to żywa lekcja historii.
A teraz inne informacje z regionu. Burmistrz Ząbkowic Śląskich otrzymał od Rady absolutorium za wykonanie ubiegłorocznego budżetu. Przypomnijmy, że dochody budżetu Ząbkowic systematycznie rosną i w tym roku powinny być większe o dwadzieścia pięć milionów od kwoty sprzed trzech lat. Władze noworudzkiego samorządu spotkały się z mieszkańcami Drogosławia. Samorządowcy wskazali jako jedno ze źródeł pozyskiwania środków unijnych udział w aglomeracji wałbrzyskiej, gdzie zaplanowano likwidację niskiej emisji w gminach ją tworzących. Projekty termomodernizacyjne w Drogosławiu mogłyby dotyczyć Miejskiego Zespołu Szkół numer jeden, a także remizy O S P. Uczennice Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych w Ziębicach Natalia Sidor, Daria Fujarczyk, Paulina Kapuścińska zdobyły pierwsze miejsce w finale Dolnego Śląska na najlepszych uczniów w zawodzie technik żywienia i organizacji usług gastronomicznych. I tą informacją żegnam się z Państwem. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.